Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem litewskie piwo z browaru <clears throat> Volfas Engelman. Jest to Kriek z serii Smaki Świata. Belgijskie w typie wiśniowy Kriek. Limited Supply pisze. Czyli seria limitowana może? Nie wiem. W składzie jest piwo 70%. Dobrze wiedzieć. Woda, syrop cukrowy lub syrop fruktozowo-glukozowy, sok wiśniowy ze skoncentrowanego soku 10%, dwutlenek węgla, aromaty, regulator kwasowości, kwas mlekowy. Zawiera słód jęczmienny. No i tyle. Duża, pintowa puszka, czyli robiona na eksport. Piwa tego producenta zwykle mają ładne złotko na puszce. O tak. Zabezpieczenie w pewnym sensie. Miłe. Troszkę inne. Przejdźmy do piwa. No jak widzicie, rzeczywiście takie rubinowe. Chociaż w pierwszej chwili pomyślałem, że ono bardziej wygląda na malinowe niż na wiśniowe. No ale to jest chyba sprawa tego, ile się doda malin, a ile wiśni, taki kolor będzie. Piwo jest zamglone, piana jest różowa, niezbyt duża, ale przy nalewaniu się jednak może utworzyć spora, w zależności jak nalewamy. Aromat? No muszę powiedzieć, jak na użycie aromatów to powinien być większy. Jest odrobinę oczywiście wiśni. Takie trochę pestkowe, migdałowe nuty. Kwaskowość. No jest ok, ale no, trzeba jednak poświęcić temu sporo czasu, żeby to znaleźć. Jak już wspomnieli aromaty, to ten aromat powinien być no, bardziej łatwo wyczuwalny. Dobrze. Spróbujmy. Wasze zdrowie.
No w smaku jest dużo lepiej. Od razu wyczuwa się wiśnie. Chociaż to też jest delikatny smak. Jest to lekkie piwo, ale nie jest wodniste. <clears throat> Ma fajną teksturę, przyjemne, fajne, takie lekkie, odświeżające, z tą <clears throat> wiśniową nutą. No, leciutkie jakieś kwaskowe naleciałości też są. Teraz można się zastanawiać, czy to jest kwaskowość z wiśni jako takiej, czy rzeczywiście jest to kriek. Ale to raczej nie wygląda na krika, to wygląda na piwo z sokiem troszeczkę, ale takie bardzo lekkie. No w końcu ono ma 4% tylko, także taki kompocik. Trochę mocniejszy od Radlera. Oczywiście przez to jest dużo ciekawsze ciało. Lekkie, ale rzeczywiście wyczuwalne. Jest ok. Nasycenie mogłoby być nieco większe, jest naprawdę niewielkie. Jest to miłe, wakacyjne piwko z sokiem wiśniowym, lekko kwaskowe, odświeżające. Wydaje się ciekawe. Natomiast nazywanie tego piwa krikiem już nastręcza pewne trudności. Myślę, że to by być bardzo, bardzo sesyjny kriek. No nie. Jest leciutka kwaskowość, jest wiśnia, ale to też nie jest jakaś bardzo eksplozja smaku. Ale na plażę w środku lata <clears throat> to byłby bardzo fajny napój. Można spróbować. Sami się przekonacie. Oczywiście liczę na komentarze, co wy myślicie o tym piwie. Mam nadzieję, że Wam się ta recenzja podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Oczywiście prześlijcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie!